Persona trzy Reload jest japońskim turowym R P G-iem stworzonym przez Atlus, a wydanym drugiego lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Tytuł dostępny jest na wiele rozmaitych konsoli, takich jak choćby Xbox Series X i S, PlayStation cztery i pięć, a także P C-ty. Jak wiadomo, jest to remake pierwotnie wydany na PlayStation dwa, jak i P S P. Mieszana jest tutaj walka z tradycyjnych R P G-ów i różne niuanse symulatora życia. Główny bohater posiada swoje obowiązki, musi przede wszystkim uczęszczać na lekcje, bierze udział w różnych aktywnościach i spotyka się ze znajomymi. Rozgrywka podzielona jest na część dzienną oraz wieczorną. Od nas zależy tylko, jak spędzimy ten czas, a wykonując różne dodatkowe czynności, rozwijać będziemy naszą postać i zyskiwać cenne atrybuty. Przykładowo w dzień szwendać będziemy się po kawiarniach i zacieśniać więzi ze znajomymi, aby wieczorem udać się do tartaru i powalczyć nieco z potworami, pomagając tym samym niewinnym ludziom, zdobywając lepsze wyposażenie i rosnąc w siłę z każdym odwiedzanym piętrem. Cała akcja dzieje się w mieście Tatsumi, w którym przeprowadzane były dziwne eksperymenty, przez co obszar ten został nawiedzony przez tajemnicze zjawy. Naszym zadaniem będzie to wszystko posprzątać oraz wprowadzić ład i porządek. Wraz z innymi wybrańcami trafiamy do specjalnej grupy egzekucyjnej, stając się tym samym użytkownikami person, dzięki czemu pokonywać będziemy mogli coraz to mocniejsze potwory. Spędzając czas ze znajomymi, zacieśniamy więzi, które są kluczowe w pewnym momencie, dają wiele profitów, jak i przydatnych w walce bonusów. Będzie to między innymi pielęgnowanie roślin na dachu, przechadzki do kawiarni czy do kina, branie udziału w zawodach sportowych, czy wspólne rozmowy, odrabianie lekcji lub oglądanie filmów na D V D. Samo miasto nie jest jakoś szczególnie wielkich rozmiarów, dodatkowo szybko możemy się przenieść w wyznaczone miejsce, korzystając z listy w menu. Warto jest kupować napoje w automatach uzupełniające życie i punkty energii, dzięki którym wykonujemy czary. Te po tygodniu zostają uzupełnione, a nadmierna ich ilość na pewno kiedyś nam się przyda. Odwiedzając klub Eskapadę dowiemy się wielu ciekawych informacji, kupimy wyjątkowy i unikatowy sprzęt oraz otrzymamy możliwość przepowiadania przyszłości, dzięki czemu częściej natrafiać będziemy na rzadkie potwory, po pokonaniu których wynagrodzą nas sporym expem. W centrach handlowych znajduje się wiele ciekawych miejsc, będzie to chociażby komisariat policyjny, gdzie za odpowiednią sumę zaopatrzymy się w potrzebną broń, dokupimy pancerz, obuwie, drobiazgowe akcesoria, czy sprzedamy zalegające w plecaku graty. Ceny są dość zawrotne, dlatego polecam robić zakupy tylko i wyłącznie, kiedy pojawiają się promocje. W grze pojawia się wiele broni, pancerzy, a także stroi zmieniających nasz wygląd. Każdy jest w stanie przebierać się wedle uznania. Wraz z kolejnymi godzinami znajdować będziemy mocniejszy oręż, a także rzadsze przedmioty. Czuć nieustannie, że się rozwijamy, co bez wątpienia cieszy. W pewnym czasie odblokuje nam się tak zwany aksamitny pokój, w którym Elizabeth zlecać będzie różne zadania. Będzie to chociażby otwieranie skrzyń ze skarbami, zdobywania rzadkich przedmiotów, przynoszenia jej różnych gadżetów, łączenia ze sobą konkretnych person, tak aby zgadzały się one poziomem, jak i umiejętnościami. Questy są typowym wypełniaczem, jednak fajnie je się robi i naprawdę w dobry sposób umilają czas.
Zdarzy się tak, że osoby ginąć będą w niewyjaśnionych okolicznościach, a naszym zadaniem okaże się uwolnienie ich prosto z Tartaru. Mamy na to określone terminy, dlatego warto się sprężać. Nagrody za ocalałych są zazwyczaj hojne i nie pożałujemy tych przysług. Nic nie zaszkodzi, aby w wolnym czasie eksplorować zakamarki metropolii, składać datki w świątyni, dzięki którym podniesiemy nieco nasze statystyki, namawianie koleżanek na wspólną herbatę lub gotowanie. Jak w tego typu er pe gach dużo jest tutaj przedmiotów do podnoszenia, po drodze natrafimy na wiele eliksirów przywracających życie, rozmaitych lekarstw, apteczek pierwszej pomocy, gotowych dań lub kart umiejętności zadających określone obrażenia, zwiększające obronę sojuszników, szanse na ataki krytyczne, premie chociażby od ognia czy mroku oraz kontrowanie ataków bestii. Persony są tak jakby naszymi wojownikami i znajdować będziemy je w lochach, posiadają mocne i słabe strony, jak i władają innymi typami magii. Jak wcześniej wspomniałem, zgłębianie więzi daje liczne bonusy, rangę maksymalnie jesteśmy w stanie wymaksować do dziesięciu, do tego wymagane są liczne spotkania i wykonywanie przysług dla konkretnych postaci. Każda najdrobniejsza czynność pompuje nasze statystyki, liczą się tu przede wszystkim priorytety i w jakiej kolejności do nich podejdziemy. Każdego wieczoru jest opcja wejścia do Tartaru, dzieli się on na liczne piętra, wraz z którymi poziom trudności rośnie. Aby nie marnować czasu, radziłbym wyciskać z niego wszystko, co się da, dochodzić do piętr granicznych, a później cofać się, aby jeszcze nieco podgrindować drużynę. Układ pięter jest dość losowy, znajdują tam się cienie, rzadkie skarby oraz złote rękawice, po ubiciu których zostaniemy sowicie wynagrodzeni. Sama walka nie jest jakoś szczególnie rozbudowana, fani J R P G ów z łatwością się tu odnajdą, przeciwnicy posiadają swoje słabe i mocne strony, ważne jest, abyśmy jak najszybciej je odnaleźli i wykorzystywali na swoją korzyść. Przykładowo niektóre stwory słabe będą na elektryczność, co pozwoli na ich oszołomienie i wykonanie ataku pełną mocą całą drużyną. Tak właśnie wygląda patent na łatwe przechodzenie dalej. Aby tego dokonywać, niezbędna będzie dosyć duża liczba person, a także szeroki wachlarz ich magicznych ataków. Tak więc biegamy po korytarzach, odsłaniamy mapę, toczymy liczne potyczki, zbieramy exp oraz złoto. Jest to fajna pętla, która naprawdę wciąga i nie pozwala oderwać się od monitora pomimo wielu godzin. Wisienką na torcie jest tutaj aksamitny pokój, w którym łączyć będziemy ze sobą zdobywane persony, tak aby niczym Pokemony ewoluowały w mocniejsze wersje, odziedziczając po sobie różne magiczne ataki czy inne statystyki. Jest ich naprawdę sporo i wątpię, czy komukolwiek uda się uzbierać sto procent kompedium. Główna oś fabuły mocno związana jest z dniami w kalendarzu i następuje tak jakby bez naszej woli. W pewnym momencie po prostu uczestniczymy w jakimś wydarzeniu, które zazwyczaj zwieńczone jest ciężką walką z bossem. Na tych trzeba znaleźć odpowiedni patent i nieco się wytężyć, podzielić sobie tak drużynę, aby jeden zadawał obrażenia, drugi leczył jej członków, trzeci rzucał statusami na lewo i prawo, a czwarty kombinował z magią. Fabuła jest bardzo ciekawa, tak samo jak dialogi, dlatego z każdą godziną zamiast nużyć, coraz bardziej nas wciąga.
Na koniec dodam, że jest jeszcze coś takiego jak aspekt szkoły. Musimy tam chodzić oraz zdawać egzaminy semestralne. Pytania nie są jakoś specjalnie skomplikowane, wystarczy czytać dobrze dialogi, aby znać na wszystko odpowiedź. Na szkolnych korytarzach posłuchamy nieco plotek, weźmiemy udział w różnych wydarzeniach, wstąpimy do samorządu szkolnego, czy zapoznamy się z historiami innych uczniów. Graficznie tytuł wygląda dosyć schludnie i okazale, widać tu rzeczywiście przepaść względem oryginału, jednak jak na dzisiejsze standardy nieco mu brakuje. Pomieszczenia zazwyczaj są małe i klaustrofobiczne, nie za wiele jest tu detalu oraz skomplikowanej geometrii. Podobały mi się portrety postaci, z którymi gadamy, wstawki przerywnikowe też są jak najbardziej na plus. Całe to miasto widać, że tętni życiem, na ulicach spacerują tłumy mieszkańców, przede wszystkim jest głośno i kolorowo. Interfejs, jak i inne opcje został zaprojektowany czytelnie, wszystko wybiera się i klika intuicyjnie, jesteśmy w stanie wejść w wiele interakcji, pójść sobie do kina, pooglądać filmy, do kwiaciarni, rozmawiać z nieznajomymi ludźmi, czy pomagać przyjaciołom w rozwiązywaniu ich problemów. Lochy, po których łazimy, generowane są losowo, niektóre przypominają oślizgłe komory statków obcych. Są też takie podobne do fabryk, z wieloma ruchomymi elementami, powywijanymi korytarzami czy ślepymi uliczkami. Sama walka też jest bardzo szybka i imponująca, wrażenie robią ataki magiczne, jak i różne eksplozje świateł. Atakować możemy różnymi żywiołami, takimi jak lód, powietrze, ogień, mrok. Są też liczne ataki obszarowe bronią. Niektóre z nich są na tyle potężne, że potrafią zmieść z planszy kilka wrogów naraz. Wszystko to dobrze się ogląda i jest miłe dla oka. Ścieżka dźwiękowa, jak w każdej części, jest po prostu mistrzowska, bardzo przypadła mi do gustu, a puszczane w niej kawałki zostają w głowie na długi czas. Warto jest obadać sobie kilka z nich na YouTubie, gdyż są tak skomponowane, że nie nudzą się nawet po wielu godzinach. Dialogów jest wręcz od zatrzęsienia, są one częściowo udźwiękowione, a aktorzy nieźle wcielają się, odgrywając małolatów. Dodatkowo otrzymujemy kilka opcji wyboru, które przyczynią się do tego, jak dana postać będzie nas postrzegać. Ogólnie ścieżka audio jest solidna i zasługuje na uznanie, nie ma tu żadnych irytujących motywów czy żenujących instrumentów. Podsumowując, Persona trzy Reload jest potężnym J R P G-iem, który starcza na blisko sto godzin. Otrzymujemy tu masę kontentu, niezliczoną wręcz ilość person, którą można dodatkowo łączyć, czy fantastyczne i wymagające potyczki z ciągle rosnącym poziomem trudności. Nie dorównuje ona może kultowej piątce, ale i tak warto w nią zagrać ze względu na mnogość mechanik i wciągającą pętlę rozgrywki. Poza R P G-iem otrzymujemy również symulator ucznia, pomagania różnym osobom oraz prowadzenia dialogu wedle własnego charakteru. Jest to solidny kawałek kodu, który bez wątpienia polecam każdemu.
What's next? Persona!
Yes.
This.